Bo życie krótko trwa.
Naszej babci domek mały, domek
Zapotrzebowanie ogromne, bo też i okazji tyle. Za zdrowie młodego pokolenia. Oblać trzeba zwycięskiego gola.
i sandały.
Ilość zawartych związków małżeńskich to duży bodziec w konsumpcji alkoholowej. Trzeba też uczcić spotkanie z kolesiami. Urok tej rozrywki polega na tym, że każde miejsce jest dobre, tak zwana szufladówka biurowa. Dobrym miejscem na toast jest przytulna brama, przy wietrznej pogodzie klatka schodowa, pod palec, bo kto by tam miał głowę do zagrychy. Wypijamy często dla rozgrzewki, nie czekając nawet na rybkę. Panowie, ściemnia się, robimy zrzutkę. Zaopatrzeniowiec udaje się po towar. Po paru głębszych człowiek nie boi się wysokości i jakże często to się tak właśnie kończy. No to siup, no to bęc, no to cyk. No to jeszcze na jedną nogę. Ileż tych nóg ma pijaczyna? Cóż, kolego, na pożegnanie. Może to być pożegnanie na zawsze. Połowę tragicznych wypadków powodują pijacy.